Cześć, z tej strony Dorota Puchlew-Grzelak ze sklepu House of Cotton. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć trochę o nowej odsłonie mojego sklepu. Może część z Was widziała już nową stronę. Na nowej stronie jest bardzo dużo wzorów cyfrowych, które drukujemy na różnych tkaninach i dzianinach. No i ponieważ ich jest tak dużo, to chciałabym Wam ułatwić jakoś filtrowanie i wyszukiwanie wzorów. No i teraz macie możliwość filtrowania zarówno po typie tkaniny lub dzianiny, po tematyce wzoru, po kolorystyce i po stylu wzoru, czyli na przykład wzory akwarelowe albo wzory ręcznie rysowane. Potem możecie wyszukiwać. Także myślę, że to jest spore ułatwienie. Dodatkowo teraz możecie kupować również dresówkę i tkaninę obiciową. Pokażę Wam tutaj przykłady. To jest na przykład dresówka pętelka. Ona jest dosyć, dosyć cienka. O, tak jak widzicie, jest to na lewej stronie ma pętelkę. Ona jest dodatkiem elastanu, także jest rozciągliwa trochę. I jest bardzo miła w dotyku. Natomiast jest to, tak jak zobaczycie, cieńsza dresówka. To jest metr bieżący pętelki, a to jest metr bieżący drapanej, tej grubej. Zobaczcie sobie, jaka jest różnica w grubości. To jest ta gruba dzianina dresowa drapana. To jest też metr bieżący i tego jest naprawdę dużo. Ona jest mięciutka. Po lewej stronie jest taki puszek, tak zwana baja. Tutaj jest oczywiście drukowana w jeden z naszych nowych jesiennych wzorów. I to jest dzianina, która no obie są bardzo szerokie, tak? One obie mają ponad 180 cm szerokości, także z takiego metra bieżącego spokojnie można sobie uszyć bluzę. Z pół metra spokojnie można sobie uszyć spódniczkę, także jest to bardzo fajna naprawdę dzianinka, miła w dotyku. Tutaj mam przykład z kolei tkaniny obiciowej, czyli tego grubej bawełny premium. To jest taka tkanina typu diagonal. Już to będzie widać, tak, widać troszkę takie ma paseczki, widzicie, skośne, ma taki splot skośny na prawej stronie. Na lewej, chyba nie zobaczycie, na lewej to jest zwykły splot, znaczy wygląda jak zwykły splot płócienny. No ona oczywiście też jest drukowana we wszystkie nasze wzory. Jest to gruba i mięsista tkanina, taka no typowa obiciowa home decor.
Tutaj we wzorze z różyczkami herbacianymi różowymi, a tutaj jest wzór akwarelowy geometryczny z szarymi plamami. Także wszystkie nasze wzory teraz możecie kupować i na dresówce, i to zarówno tej cienkiej pętelce, jak i tej grubej drapanej, i na tkaninie dekoracyjnej. I to, co pewnie też możecie zauważyć, to nie ma tych wszystkich produktów, które były wcześniej. Pasmanteryjnych, tych wszystkich starych wzorów takich typowych, które we wszystkich innych sklepach się pojawiały. Część z tego wróci. Na pewno wrócą te, które no, cieszą się największym waszym uznaniem, ponieważ to, co mnie zachwyca w technologii druku cyfrowego i w tym, na czym teraz się opiera właśnie głównie sklep House of Cotton, jest to, że jest to bardzo o tyle ekologiczna technologia, że drukujemy na zamówienie wasze, tak? To nie jest tak, że produkujemy tysiące metrów i one leżą, tylko to jest dokładnie on demand, czyli na wasze zamówienie i dlatego wpisuje się to w ruch zero waste, czyli nie ma nic produkowanego, co się potem nie zużyje. I to jest super, dlatego właśnie ograniczyłam asortyment innych rzeczy, które po prostu leżały i leżały i leżały. I wrócą na pewno bawełny te jednokolorowe, no bo one się cieszą waszym uznaniem, więc one nie leżą. Tak samo część asortymentu na pewno płótno lniane, na pewno surówka bawełniana to będzie. Natomiast to po 15 października wróci. Na razie jeszcze jesteśmy w trakcie zmian, też zmian logistycznych, które umożliwią szybsze otrzymywanie wydrukowanych materiałów niż to było do tej pory. Także o tym będę informować i na pewno to będzie bardzo dobra wiadomość. I jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że oczywiście niedługo pojawią się też wzory świąteczne, wzory na Halloween na pewno jeszcze w pierwszej kolejności. Także zaglądajcie, subskrybujcie newsletter, bo wtedy wszystko będziecie wiedzieli na bieżąco. Dzięki za uwagę, pa pa!